Nie no, sztos. To naprawdę, daj Boże, żeby ktoś robił jeszcze takie fajne momenty zajebiste, nie? Mocny gaz.
Moc orzeźwienia.
Tutaj sąsiad fajny, co? <laughs>
Sąsiad, ej, gadaliśmy o komorniku, ale nie wiedziałem, że ty tak szybko tutaj się rozpędzasz. Dzień dobry panu.
2000 mniej. Widzę, że na budowę przewożą.
Dobra. Luksusowe. Wylewka fundamentu 180 tysięcy.
Co?
Ile?
18 tysięcy, dobra, dobra.
A, już mi się to bardziej podoba, bo już 8 tysięcy tu za murowanie, a tu 18 za fundamenty?
Tak, a to nie pasuje?
Nie pasuje ci, to wypier...
No dobra.
7 i 8.
Dziesiątej?
No.
Mordę chyba też będę musiał zamknąć, bo...
Zamknij mordę, pączki.
Sąsiada tylko pozdrawiam. Jednym palcem.
No. To wygląda jak te chińskie... Na październiku, więc...
Bo jest spora praca. Co to było?
Co to było? To było trąbka jak od jakiejś tej, jak z lodami by przyjechał albo coś.
To pewnie skończyła się ten, beton się skończył.
B jak beton.
B, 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 beton.
Mi się wydawało coś.
Kurwa ma.
Co to było? Chyba się wąż odjebało od pompy jakiejś.
Wypluło Węża,
Na 100%. Wąż wyskoczył, wąż wyskoczył.
Nie, ale ja się kichnąłem tylko trochę.
A few moments later.
No ten to już w ogóle. Na pewno trzeba mu ten obciążnik trochę mniejszy dać, bo przecież tą ośkę urwiemy przednią w końcu. Tam jest chyba ze 3,5 tony nawalone.
Że trochę będzie haczył o ziemię.
I tam jak się cokolwiek odpina, to człowieku od razu tak, garba dostaje naprzód.
W ogóle mordo. Co to było? Ja mordo!
Kurwa.
Czekaj, przyjechali ci, wiesz?
To jeden był.
Halo?
Dzień dobry.
Dobry.
Tutaj.
My
Tutaj dobrze trafiliśmy?
Dobrze, dobrze chłopaki, siemanko.
Dobry, dobry. Gdzie chcę ustawić?
Kurwa. A ty młody ile masz lat, że takiego wąsa już masz na głos, kurde, ci się nie ten... A ten tak samo.
My to samo. My bracia.
Mordo.
To samo, o ja w
Mordo, chodź zobacz, z nim pogadaj. Zobacz, jak oni wyglądają, kurwa. To już w ogóle, żeby się zatrzymać i...
Procedurę wsiadania do samochodu.
Ja.
Kurwa, flip, flap. Bo otwieracie to. Ja się tam roztwierajcie, kurde.
Rozpoczynam procedurę otwierania fur.
Ja pierdolę mordę. Jakieś kurwa.
Podczepiasz na roziewa, czy nie?
Jo, weź mi potrzeb, co ja ich rozładuję wtedy.
Pasy, pasy, odepnij tam.
Rozpoczynam procedurę odpinania pasów.
Co za świry, nie?
Mordo, ja ci powiem, że nawet...
Odjeżdżajcie!
Dawaj!
Fakturę trzeba wyciągnąć, dawaj!
Dawaj!
<laughs>
Ja nawet nie wiem, że... O Jezus!
Łóż, kurwa!
Co się stało?
Spokojnie, Flap!
Uważaj, brony, bo cię przejadę. A co się z tym workiem stało, że on taki krzywy teraz?
Ja zrobię flip i flap.
Ja.
Pomału, pomału, dawaj!
Mordo. Ja ci powiem, nie? Że ja się zaczynam zastanawiać, czy... O Jezus!
Co się stało?
<laughs>
Co to było?
Co się stało?
Kurwa, coś pierdachnęło w tym.
Ty! Flip!
Bo chyba głupku uderzył.
No!
A nie, dobra, flap, e!
No?
A nie, dobra, to do flipa. Flip, ej!
A to...
No!
Weź ręczny zaciągnij.
Zaciągnięty jeszcze jest.
Te drzwi, bo ci obrysam ci.
A to trzeba, ty w ogóle... W jaki ten?
<laughs> We dwóch siadają.
<laughs> Oni...
Sorry.
Wolno, wolno!
No. <laughs> Ja będę... Młody, ja już mam tyle tutaj, wiesz, doświadczenia, że tam się... O Jezus!
No, widać właśnie!
<laughs>
Kurwa, jak zabują. Gdzie, a gdzie jest ten, co ostatnio u nas był, to co go zwolni...
Bić nie można jak coś.
Weź niech to zdejmą mi, mordo.
Który?
Flip i flap.
Ten co ostatnio... <laughs> Ten co...
My nie znamy.
On jakiś młody jest.
Weźcie mi tam gadajcie,
I flap.
Ja tylko flapa znam.
jak to...
No.
Niżej, niżej tura, niżej tura.
Dawaj.
I na siebie.
Na ziemię troszeczkę.
Niżej, niżej.
Niżej, niżej.
Niżej.
Jeszcze, jeszcze,
Jeszcze. Jeszcze.
Jeszcze.
jeszcze.
Dobra, dawaj.
Dobra.
Dobre.
Dobra.
Elegancko. Dobra.
Mordo, dobrze, my chociaż z nimi rozliczeni już jesteśmy.
Dwa.
I flap.
No. Ja ci powiem, że ja się bardzo cieszę, że tak zrobiłem. A wy chłopaki na stałe to już robicie, czy jak?
Na stałe.
Na stałe.
Ja chyba trzeba zmienić firmę nawozu.
O, mordo, bo ja...
Oni wyglądają jak bracia, nie?
Fajna pogoda, do widzenia.
To w ogóle... Do widzenia.
No, na razie.
Ja kto w ogóle takich ludzi zatrudnia do firmy, ty?
Ty. Oni z mojego miasta. Teraz byś...
Ja pierdolę. Bramę się zamknął.
Dzięki, Flap.
Świry, nie?
Ja pierdolę. Ale mu da pewnie. O kurwa.